Hej! Czy znacie potrójną w Beskidzie Małym? Ja poznałem podczas jesiennej wędrówki i nie żałuję. Warto tutaj zwiedzić klimatyczne chatki i zapomniane przysiółki, podziwiać liczne ostańce skalne na czele ze zbójnickim oknem. Oczywiście widoków nie brakuje. Zapraszam na film. Polecam dwudziestodwukilometrową pętlę w Beskidzie Małym z przełęczy Kocierz przez Potrójną i Łamaną Skałę. Czas przejścia blisko siedem godzin. Spod zajazdu nad przełęczą Kocierz będę kierował się czerwonym szlakiem na Potrójną i dalej żółtym przez skałę Zbójeckie Okno do rozstai pod Mladą Horą. Później dość płasko zielonym szlakiem przez chatkę Gibasówkę do Łysiny. Na koniec ostre zejście do Kocierza Rychwałdzkiego i wymagające podejście do zajazdu nad Przełęczą Kocierską. Suma podejść jak na tak dużą odległość niewielka, bo dziewięćset dwadzieścia metrów. Do zajazdu nad Przełęczą Kocierską dojeżdżam samochodem w piątkowy poranek. Czas przyjazdu z Katowic to jedna godzina i dwadzieścia minut. Do wyboru mam dwa parkingi, jeden bezpłatny leśny i płatny w zajeździe. Więcej o parkingach w opisie filmu. Wędrówkę rozpoczynam spod zajazdu, gdzie znajduję słup z drogowskazami z oznaczeniem czerwonego szlaku na Potrójną. Początkowe metry to zejście do Przełęczy Kocierskiej, gdzie znajduje się drugi leśny parking. Pierwszy, czterokilometrowy etap marszu biegnie czerwonym szlakiem stanowiącym część małego szlaku beskidzkiego prowadzącego z Bielska Białej do Lubonia Wielkiego w Beskidzie Wyspowym.
Ciekawostką jest, że połowa dzisiejszej trasy biegnie granicą województwa małopolskiego i śląskiego. Po niecałej godzinie marszu czeka mnie łatwe do pokonania podejście na Potrójną. Potrójna to niezalesiony dwuwierzchołkowy szczyt z panoramą na Babią Górę i Beskid Śląski. Szczyt wznosi się nad dolinami trzech potoków: Kocierką, źródłowym ciekiem Wieprzówki i Bolęcinką. Przez miejscową ludność był nazywany Czarnym Groniem. Jestem na niższym wierzchołku Potrójnej, gdzie panoramę gór ograniczają drzewa, w tle wyższy wierzchołek. Jestem ciekaw nieopodal położonej chatki na Potrójnej. Miejsce znane z przepysznych ciast leży poza szlakiem. Mam wrażenie, jakbym wchodził w środek czyjegoś gospodarstwa. Chatka jest budynkiem mieszkalnym, gdzie gospodarze dzielą pomieszczenia z turystami. W weekendy serwowane są drożdżówki i ciasto. Dostępne są też miejsca noclegowe. Wypiłem pyszną, fusiastą kawę. Drożdżówki serwowane są w weekendy. Idę dalej. Za półtora kilometra czeka na mnie skała zwana Zbójeckim lub Diabelskim Oknem.
Przy drogowskazie wracam na szlak czerwony, który po kilkuset metrach zamieniam na żółty. Zbójeckie Okno łatwo minąć, bo znajduje się ukryte za drzewami. Skała zbudowana jest z malowniczo ukształtowanych przez erozję piaskowców istebniańskich. Ma postać baszty skalnej o wysokości siedmiu metrów z charakterystycznym pionowym oknem. Powstało one wskutek wykruszenia się piaskowca. Z uwagi na niezwykłość i piękną formę geologiczną ostaniec został wpisany do rejestrów Ministerstwa Środowiska jako pomnik przyrody. Idę dalej żółtym szlakiem, dodatkowo oznaczonym symbolem żółtego słońca. Po przejściu pięciuset metrów wita mnie specyficzna latarnia z drewnianym budynkiem w tle. Chatka pod Potrójną to prywatne schronisko z wyjątkowym klimatem zaadoptowane ze stuletniej chałupy góralskiej. W latach siedemdziesiątych została zakupiona przez Akademię Ekonomiczną w Katowicach. Teraz znajduje się w rękach prywatnych. Drewniany budynek otaczają oryginalne sprzęty i miejsca do biwakowania.
Tabliczki z różnymi napisami, wlepki, odznaki, górskie pamiątki to widok, który nie zdarza się zbyt często. Uwagę przykuwa oryginalna karta trunków. Decyduję się na pyszną zupę pomidorową w niezłej cenie. Po krótkim odpoczynku idę na przełęcz na Przykrą i dalej do górnej stacji kolejki ośrodka narciarskiego Czarny Groń. Zaraz za stacją znajduje się rezerwat Madohora, w którym chronione są lasy bukowo-świerkowe i mchy. Nazwa Madohora pochodzi z języka słowackiego. Hora, co oznacza góra, ale również las. A Mado ma również słowiańskie pochodzenie i pochodzi prawdopodobnie od słowa mlada, czyli młoda. Mamy więc młodą górę bądź młody las. Wśród buczyny karpackiej można znaleźć jodłę pospolitą, ale też rosnące naturalnie świerki ze względu na kwaśny odczyn gleby. Osobliwością są liczne wychodnie skalne. Po przejściu kilkuset metrów mijam najwyższy szczyt trasy i drugi po Czuplu szczyt Beskidu Małego, Łamaną Skałę.
Po trzydziestu minutach marszu od górnej stacji wyciągu dochodzę do rozstaji pod Mladą Horą, zwaną potocznie Anulą. Nazwa rozstaje Anuli powiązana jest z krową, która przed pierwszą wojną światową miała tutaj schować się przed gospodarzem prowadzącym ją na sprzedaż do Wadowic. Zmieniam szlak na zielony, prowadzący z powrotem do zajazdu nad Przełęczą Kocierską. To płaski i dość monotonny odcinek szlaku. W ciągu czterdziestu minut marszu od Anuli docieram do góralskiego przysiółka Gibasy, której nazwa powiązana jest z niegdyś zasiedlającym ten teren rodziną. Po chwili dochodzę do chatki Gibasówki, w której można przenocować, przenosząc się do warunków, w jakich mieszkali górale w dwudziestym wieku. Spod chatki rozpościera się przepiękny widok na okoliczne szczyty oraz masyw Babiej Góry i Pilsko. Ciekawą perspektywę gór można zobaczyć z pobliskiego tarasu.
Z tyłu na lewo widać Potrójną, z której przyszedłem. Dalej Wielki Gibasów Groń. Natomiast frontalnie jest widok na wcześniej wspomnianą Babią Górę i schowane za drzewami Pilsko. Na końcu po prawej tarasu pobliski szczyt Gibasówka. Opuszczam Gibasy z lekkim niedosytem, nie znalazłem bowiem zabytkowej kapliczki. Czeka mnie płaski pięciokilometrowy odcinek do Łysiny. Pokazuję przyspieszony skrót odcinka, bo trasa jest monotonna, a przez to dość nudna. Dochodząc do Łysiny, mijam osuwisko skalne zwane Zamczyskiem. Na wysokości drewnianego drogowskazu schodzę ze szlaku na kilkaset metrów, aby doświadczyć widoku na Beskid Żywiecki z tarasu przygotowanego przez miejscowych górali. Świetna panorama Beskidu Żywieckiego z Babią i Pilskiem w tle. Polecam. Wracam na szlak, kierując się ostro w dół do Kocierzy Rychwałdzkiej. Po dwudziestu minutach z Łysiny mijam kaplicę Niepokalanego Serca Najświętszej Marii Panny, wybudowaną za namową Karola Wojtyły w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Za kościołem przechodzę przez parking położony w najniższym punkcie wycieczki. Wydaje się on dobrą alternatywą do rozpoczęcia pętli z tego miejsca.
Tyle ile zszedłem z Łysiny, teraz będę musiał podejść do zajazdu na Przełęcz Kocierską. Na tym ostatnim etapie trasy pojawia się zmęczenie, podejście demotywuje. Mało komfortowe jest wytyczenie szlaku ulicą i później słabe oznakowanie szlaku w lesie. Docieram do zajazdu. To już finał naszej ponad siedmiogodzinnej wędrówki. Trasa bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Jest bardzo ciekawa przyrodniczo i obfitująca w atrakcje kulinarne. Jeżeli film Ci się spodobał, proszę o łapkę w górę.